Obchodzenie rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej też jest ryzykowne. Już w pierwszym dniu obchodzenia osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej ponieśliśmy dotkliwe straty. Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Mike Pence w trakcie swojego przemówienia powiedział, że dziękuje Polsce za to, że wycofała się z, z projektu wprowadzenia podatku cyfrowego od wielkich cyfrowych gigantów Google, Amazon, Facebook, Apple. A ten podatek mógłby przynieść miliard złotych rocznie. Większość krajów europejskich chce tego podatku, w tym Niemcy i Francja, ale są również i takie, które są temu przeciwne. I dlatego sprawa wspólnego wprowadzenia tego podatku przez Unię Europejską bardzo się rozciąga w czasie. Także nie wiadomo, kiedy on zostanie wprowadzony. Dlatego poszczególne kraje same je wprowadzają. No a Polska tutaj zrezygnowała i to ustami wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych Mike'a Pence'a, bo przecież przedtem nie było żadnego oświadczenia ze strony władz polskich. A więc już w pierwszym dniu obchodzenia rocznicy, osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej straciliśmy jeden miliard złotych.
Głęboką wdzięcznością Stany Zjednoczone przyjęły odrzucenie przez wasz kraj propozycji podatku od usług cyfrowych, który utrudniłby wymianę handlową pomiędzy naszymi krajami.
Between our two nations. Now, we know there is still more work to do on many fronts, because despite years of negotiations,
Wiemy jednak, że mamy jeszcze sporo do zrobienia.
Russia